Hej, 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 witajcie po krótkiej przerwie. Postanowiłem na rozruszanie zrobić kolejny taki trochę luźniejszy filmik i znowu sięgnąć do paczki, którą swego czasu podesłał mi jeden z widzów, Maciej Trapkowski, wierny widz, którego z tego miejsca oczywiście po raz kolejny serdecznie pozdrawiam. I co? Jakiś czas temu zajmowałem się Transformerami Maćka, a dzisiaj spojrzymy sobie na podesłane mi przez niego Bakugany. Mała kolekcja Bakuganów. Z tego co się orientuję, jest to kolekcja chyba... Znaczy, czy ja się orientuję? Ja się w ogóle specjalnie nie orientuję w Bakuganach, przyznaję. Nie jest to mój konik. Jeśli chodzi o Bakugany, czuję się trochę tak jak zatwardziały fan LEGO System, kiedy po raz pierwszy patrzę na LEGO Bionicle. <laughs> Także, no nie jest to na pewno mój temat. Wydaje mi się, powiedziałem z tego co się orientuję, ale nie bardzo się orientuję, wydaje mi się, że w większości jest to kolekcja Bakuganów oldschoolowych. Chyba znajdują się tutaj też te z tej takiej nowej serii po reboocie, tak mi się wydaje. Ale, ale, ale też na pewno są tutaj modele czysto oldschoolowe. Jak widzicie, są mocno bawione. Niektóre, pomimo moich <laughs> największych chęci, najszczerszych chęci, niestety nie chciały się domknąć. No zakładam, że starsze modele po prostu wyrobiły się tutaj mocno od zabawy, ale i tak jest tutaj kilka ciekawostek, którym myślę, że fajnie byłoby się przyjrzeć. Przy czym zaznaczam od razu, tak jak wspomniałem już, nie jestem ekspertem od Bakuganów, więc to będzie raczej taki filmik na zasadzie oglądam sobie rzeczy i oceniam, czy mi się podobają, czy też nie. Nie znajdziecie tutaj żadnej e, fachowej wiedzy na temat Bakugan, po, po takową odsyłam na inne kanały dedykowane tej tematyce. Ja tutaj podchodzę z podejściem całkowitego laika, także no, jeśli by wam to przeszkadzało, to możecie od razu ten filmik wyłączyć, a jeśli nie, to po prostu posłuchacie sobie moich luźnych refleksji na temat tych zabawek. Mam tutaj też całą kolekcję kart, tych takich magnetycznych e, karcioszek do oldschoolowych Bakuganów, do ich otwierania. Bardzo fajne. Muszę przyznać, że no miałem do tej pory styczność tylko z tymi nowszymi Bakuganami bardziej, gdzie zamiast tych kart mamy te takie malutkie e, oktagonalne żetony do układania w planszę. I wydaje mi się, że te karty jednak prezentują się tak troszeczkę bardziej na bogato. Tutaj, prawda, jakaś tam postać i wizerunki, prawda, Bakuganów. O, to taki jakiś śmieszny taki misiek. Ja może tych kart wszystkich tutaj nie będę przeglądał, ale użyję sobie jednej, tej takiej namagnesowanej do otwierania niektórych kulek. Zrób się ponownie ostrości. No i cóż, możemy się tutaj przyjrzeć. Co by tu wziąć? Powiedzmy tak, chybił trafił, chybił trafił. Weźmiemy sobie na przykład o tego tutaj pacjenta. Ładna kuleczka. Podoba mi się tutaj ten, ten kolorek, taki trochę jakby wyjęty z pustyni, taki przybrudzony, ziemny. <laughs> Fajny. Fajna kuleczka. Otwórzmy sobie i zobaczmy, jak to, jak to tutaj działa. Czy się otworzy? Ups. <laughs> Otworzył się poza kadrem. O. Teraz, teraz troszeczkę fajniej. Co my tu mamy? No tak jak mówię, nie będę tutaj operował nazwami, bo niestety ja się tutaj nie znam. Także jak, jeśli chcecie, możecie <laughs> pisać nazwy w komentarzach czy coś, a, ale, ale zaznaczam, że ja ich raczej tak nie zapamiętam.
Mówię, nie mój konik. Chociaż niektóre zabawki Bakugan mi się podobają. I ten tutaj kolega, przyznaję, całkiem fajny. Tutaj chyba te czypczyki można mu otworzyć jeszcze manualnie i powstaje coś takiego jakby skorpion, jakiś taki robal z pustyni. <laughs> Tutaj mam mordeczkę, taką mordkę. Tutaj mu się otwierają jeszcze takie kolce. Myślałem, że te kolce będzie trzeba wyjmować manualnie, ale nie, one się otwierają od razu też sprężinkowo. To jest właśnie fajne w zabawkach Bakugan, muszę, muszę przyznać, te automorfy działają naprawdę w nich spoko. Tutaj ma takie nieregularne, znaczy <laughs> yy, różne wielkościowo, przepraszam, chciałem powiedzieć szczypczyki. Taka pocieszna mordka i szczypczyki. Fajny, to mi się całkiem podoba. Jakby, jakby miał jeszcze taki bardziej trochę wyraźny ogon, to robiłby, robiłby pewnie za takiego bardziej, bardziejnego skorpiona, ale jako taki robaczek też jest całkiem spoko. Ok, otwórzmy sobie może jedną z tych mniejszych kuleczek. Nie jestem pewien, czy to nie są te takie e, z serii Geodan, bo tam z tego co pamiętam chyba różnicowano wielkość Bakuganów na trochę mniejsze i większe. Czy się otworzy tutaj od tej karty? A mi się ładnie zakręcił. Pang! Otworzony. <laughs> Ale śmieszny dziabąk. Tutaj ma taką mordkę. Szkoda, że nie podmalowaną. Lepiej by było wtedy widać detale. A tak poza tym tylko tutaj mu się otwiera. No to stanowczo te takie mniejsze, no to jeden z tych takich prostszych modelików z tej serii. Okej. Śmieszny, śmieszny, ale jakoś mega strasznie mnie nie porywa. Dlatego otwórzmy sobie może znowu coś większego. Tutaj ten kolega niestety trochę się właśnie nie domyka, to może otwórzmy go już do końca. Ups. Czy się otworzy? Czy się otworzy, czy muszę sobie jednak pomóc manualnie? Jednak nie. Jednak się otworzył. Ej, ten też jest fajny. Ten, ten ma trochę vibe taki hmm, starożytny, bym powiedział. Wygląda trochę jak taki robot będący jednocześnie jakby mini fortecą, bo zobaczcie, tutaj te połówki sfery układają mu się trochę w takie jakby blanki wieży, coś w tym stylu. Nie wiem, ja to przynajmniej coś tutaj takiego widzę. No i fajnie, że mordka jest podmalowana tutaj na złoto i wygląda wcale przyzwoicie. Takie ząbki, różki. No mówię, nie mam pojęcia, jak się ci wszyscy pacjenci nazywają, ale, ale po prostu oceniam. Oceniam to na zasadzie, czy sam bym sobie kupił tego Bakugana, czy nie. Tego Bakugana to chyba bym sobie sprawił. Naprawdę fajniutki. Taki, <laughs> jakiś taki robot. Nie wiem, wyobrażam sobie, że on robi jakiś taki dżu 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 dżu. <laughs> Pocieszny pacjent. To może teraz znowu coś małego. Tu chyba mamy mniejszą kuleczkę. Ładny, ładny żółty kolor z zielonymi wstawkami. Pum. Otwórz się. Co za mnie otwórz się? Otworzył się. Czy tutaj coś mu się jeszcze otwiera manualnie? Chyba nie.
To tutaj wygląda, jakby coś się jeszcze miało otwierać. Aha, dobra. Takie nóżki jakby. Ot taki, taki śmieszny kolega. Tutaj mamy głowę, taką jakby leciutko, leciutko gundamową. Tu chyba zaznaczone są piąstki. Także bach, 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 bach. Tak kolega robi. No ten też nie należy moim zdaniem do jakichś super, hiper ciekawych. Taki żółciutki kolega. Nic jakoś specjalnie specjalnego. Specjalnie specjalnego, masło maślane. To co? To może taki czerwony tutaj. Wydaje mi się, że to może być jakiś tam Dragonoid czy coś. Tak? Jest chyba taka nazwa w Bakuganach, Dragonoid. No to pyk. No to pyk. Otwórz się. Otworzył. I tak, to chyba, no oczywiście mówię, można mnie tutaj swobodnie poprawiać, ale wydaje mi się, że to chyba mógłby być Dragonoid. No bo ma taką smoczą jakąś taką mordkę. No i, no i widać, te takie większe, nieco bardziej skomplikowane figurki z tej serii prezentują się o wiele fajniej. Bardzo ładnie zrobiona mordka tutaj, taka smocza. Jakby miał jeszcze otwieraną buźkę, to już, to już byłby całkiem. Tutaj łapki ma nawet wyszczególnione i co prawda one są takie trochę luźne, na takich luźnych połączeniach oczywiście, żeby mógł się składać yy, z powrotem. No ale tutaj te, te połówki tutaj robią taką sugestię skrzydeł, mamy nawet taki ogonek jakby. Ej, ten jest fajny. Ten jest fajniutki. Taki śmieszny mały smoczek. No, jakbym był wkręcony dawniej, dawniej w Bakugany, tak jak niektórzy tam moi młodsi widzowie, to myślę, że myślę, że spokojnie bym sobie takiego sprawił. Fajny. No to co, polecimy może znowu czymś mniejszym. Taki niebieski kolega. Pyk. Otworzony i <laughs> tutaj to, to, to prawie wygląda jak jakiś taki mini Polly Pocket, taki mini mikro Polly Pocket, bo w zasadzie nic nie ma tutaj jako tego wyszczególnionego w samej formie, tylko tu mamy wymoldowane jakby ciało stwora, mordę stwora. Nie wiem, co tutaj ma, on trzyma tutaj chyba jakiś taki młotek czy coś, ale tak poza tym wszystkie szczegóły się tu strasznie zlewają, no brak farby tutaj daje się we znaki, daje się w kość. Znowu niezbyt ciekawa moim zdaniem propozycja. Mhm, może coś zielonego. Taki zielony gościu. Ładny, seledynowy kolorek. Otwórz się, sezamie, otwórz się. Czy się otworzy, czy nie otworzy? Tam już ktoś się... Dobra, ten kolega tutaj większy otworzył się już samoistnie. To może nim się zajmiemy. A potem przejdziemy do pana Zielonka. Też taki jakby, nie wiem, Dragonoid. Tak mi się przynajmniej tutaj to kojarzy. Jakaś taka ala smocza czy wężowa mordka. Ale bardzo też prosta forma. Czy tutaj coś mu się jeszcze powinno otwierać? Nie widzę tego specjalnie. A, dobra, okej. Tu mu się coś jeszcze otwiera. I co on tu ma? Czy to jest, czy to jest jego mordka, czy to jest jego mordka? Nie. To bardziej tak wygląda, jakby ta mordka miała być tutaj razem, ale to pewnie jest coś, coś zupełnie innego tutaj. Może to pomaga tylko po prostu stać. Tak mi się wydaje. Chociaż nie, tutaj ma jeszcze, tutaj ma jeszcze łap, łapcunię. Łapcunię trzeba chyba manualnie wyciągnąć. O. I tak sobie stoi taki śmieszny. Nie wiem, może to jest druga głowa czy coś. Ciężko mi powiedzieć. Zabawny. Nie nazwałbym się jakimś jego gigantycznym miłośnikiem, ale Ale, ale powiedziałbym, że też jest całkiem, całkiem spoko. Dobra, wróćmy do tego zielonego. Czy on się w końcu otworzy? Otwórz się, otwórz się. Panie kolego. Panie kolego. Zapraszam do otwarcia. A, chyba to zrobię jednak manualnie. No mówię, niestety niektóre z tych zabawek są już takie po prostu wyrobione troszeczkę. Ok, leciutko poza kadrem mi się udało i w sumie nie do końca jestem przekonany, czy to tak na pewno powinno wyglądać, ale widzę, że nie ma tutaj raczej już innych części do wyciągania. Także nie wiem w sumie, co to ma być. Trochę mi się kojarzy z jakimś ptakiem, no bo tu jest ogonek, tu są skrzydełka, a to robi taką jakby ptasią mordkę z dziobem, aczkolwiek no nie wiem, czy, czy tę śrubkę tutaj powinno się interpretować jako oko, a może to jest jakaś część, nie wiem, jakiegoś kombajnera, bo też wiem, że niektóre Bakugany to się chyba układały w jakieś takie mm, złączone zabawki, nie? Coś takiego było, ale no tutaj, nie wiem, no ta, ta forma mi się niestety specjalnie, no poza jakimś takim dziwnym, stylizowanym ptakiem, z niczym mi się za bardzo nie kojarzy. Tutaj po drodze też się otworzył pan czerwony. To jest chyba to samo, to samo, co otworzyłem tutaj wcześniej. Tak. Tak, to są dwa takie same. Czyli kolega Maciej ma tutaj podwójne, takie małe Bakugany. Okej, spoko. No tutaj się jeszcze też przy drodze otworzył taki jeden mały zielony. Jego przyznaję w ogóle nie potrafiłem zamknąć. Starałem się, ale on ciągle się, ciągle się rozkładał. No mówię, wiek zabawek i wyrobienie, wyrobienie materiału. Śmieszny jest. Powiedziałbym, że z tych mniejszych chyba ten podoba mi się najbardziej. Tutaj ma taki ładny srebrny kolorek, e, takie wężowe łby, jakby kobry. Tutaj tworzy się taki jakby kaptur od kobry. Jakieś takie małe ślupeczki, może pi, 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 pi. <laughs> Śmieszny jest. Powiedziałbym, że z tych, z tych małych ten mi się podoba najbardziej, tylko szkoda, że nie może się zamknąć. Nie może zamknąć japy, ani niczego. Dobra, może, może ktoś z tych takich ciemnych. O, ten mi się podoba. Taki przezroczysty czarny, fioletowy, czerwone akcenty. Ładna kulka. Ciekawe, jak się, jaki się okaże po otwarciu. Ptiąk. Tutaj zrobił. O, i to też wygląda jak jakiś dragonoid, a może to jest hydranoid, <laughs> nie wiem. Jeden z niewielu nazw z, z Bakugan, które kojarzę. To oczywiście fani Bakuganów pewnie teraz łapią się za głowę. Benny, co ty gadasz? To na pewno jest jakiś yy, super, hiper, bomba, bomboroid. <laughs> Przepraszam. To, to nie tak, że ja dysrespektuję Bakugany, po prostu się na tym nie znam. Ale widz podesłał, więc myślę, że i tak warto się przyjrzeć takiej małej kolekcji. Nie no, fajny jest, fajny. Tutaj ma taką mordeczkę, widać zaznaczone ząbki, też skrzydełka. Te łapki tutaj jakby z tyłu wystają takie jakby płetwy. Fajny. Ten mi się podoba. Taki jakiś smokoid. Ładny. No przede wszystkim ta kolorystyka tutaj robi robotę. Dobra, to może coś czerwonego dla odmiany. Tutaj jest kolega ładnie taki zamknięty. Jeden chyba z takich lepiej się zamykających tutaj. I tylko jedna rzecz mu się otworzyła. Co jest? Otwórzcie się. Reszta rzeczy. Ojoj. Come on. Come on.
O, proszę bardzo. <laughs> Takie jajko niespodzianka wręcz się otworzyło. To wygląda... Ej, ten też jest śmieszny. Ten wygląda jak jakiś robak. Zobaczcie, tutaj ma takie jakieś dziab-dziaby, jakieś takie szczękoczułki, tu ma mordkę, widać. I ona wystaje spod takiej jakby, prawie, prawie takiej jakby maski. Można tutaj jakby maskę założyć, a, a potem odciągnąć. No to pewnie się, yy, pewnie należy to interpretować jako jakieś żądło. Okej. Nie no, śmieszny. Śmieszny kolega. <laughs> Wygląda jak, nie wiem, jakaś taka larwa mrówkolwa na przykład. Jakiś taki robakoidalny. Bla, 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 bla. Chyba że to ma być coś zupełnie innego. No ale mnie się ta forma kojarzy z jakąś larwą, z jakimś robalem. Dobra, coraz mniej kuleczek do otworzenia. To może znowu coś takiego mrocznego, czarnego. U, ten tutaj widzę ma dużo wystających części. Powinien być jakiś taki bardziej chyba skomplikowany, nie? Zobaczmy. Boing. A się, a się ładnie otworzył. Boing. Tu mu się chyba jeszcze te skrzydełka jakoś powinny odtentegować. O. I ten kolega, ha, trochę to wygląda na jakiegoś takiego Pegaza stojącego, właśnie takiego jakby Pegaza stojącego. Stojącego, nie, nie czworonożnego. Tu mu się chyba jeszcze rozkłada skrzydełka, bo tutaj z tego co widzę, zobaczcie, tutaj są wymoldowane, złożone, takie skrzyżowane na piersi ramiona, czyli to jest taki jakby, nie wiem, koński wojownik, czy, <laughs> czy coś w tym rodzaju. Pe-, pega-, pegazonoid, nie wiem. To mu się wystawia takie do, do stabilizacji. Przyjemny, przyjemny. Nie jest to forma może takich bakuganów, które mnie się najbardziej podobają. Mi się najbardziej podobają chyba właśnie te takie smocze, a la dragonoidy, a la jakieś smokoidy. Ale ten jest sympatyczny. Ten ładnie wygląda. Jakby jeszcze może te ramiona miał podmalowane, to bardziej by się wyszczególniały, ale podoba mi się nawet taka forma takiego, nie wiem, jakby dumnego wojownika, jakiegoś, nie wiem, bożka, coś w tym stylu. Okej, zostały nam cztery kulki i dwa takie niestandardowe. Ej, to może otwórzmy sobie takie niestandardowego. Te, te bakugany zawsze były śmieszne, takie mniej, mniej okrągłe, takie dziwniejsze. Mamy taki walec, więc przypuszczam, że to chyba była część jakiegoś kombajnera. Mówię, poprawiajcie mnie w komentarzach, możecie śmiało pisać. A my sobie otworzymy. A, się ładnie otworzył. A, to było dobre. Wskrzeszamy memy sprzed yy, piętnastu lat. <laughs> Dobra. No, no może nie piętnastu. Też jakiś taki, wydaje mi się, owadzi. Tutaj ma takie łapki. Tak, tak, to na pewno jest owad, bo tu widzę, tu mu się odtentegowuje nóżki. Więc to jest chyba jakby taki pasikonik, nie? Pasikonik. Albo szarańcza, nie wiem. No tutaj ta mordka mu się tak ledwo, ledwo pojawia. Widać takie oczka. Mamy dziab-dziaby z przodu. No i właśnie takie pasikonikowate nóżki. No śmieszny, śmieszny. Nie jest też może jakąś najwybitniejszą formą Bakugana, ale jest, jest ok. Jest jak najbardziej ok. No to może kolejna czerwona kuleczka. Znowu posłuży nam niezawodna karta. Ładne kolorki, takie ogniste. Czy się ładnie otworzy, czy będę musiał sobie czymś pomagać?
Ok, to było bardzo <laughs> mało satysfakcjonujące. A bo tu jest magnes. Oj, teraz elegancko. Teraz ładnie. Proszę Państwa, co się dzieje? E, też to wygląda jakoś tak smokowato. Hmm, czy to jest taki sam ten Dragonoid jak ten? Nie, nie, troszeczkę tutaj ma inne łapki zrobione, inna głowa z tego co widzę. Przywitajcie się, pocałujcie się na powitanie. Taki tam dowcip. Ogonek, też jakieś właśnie takie jakby skrzydełka z tyłu. No, też jest zabawne, aczkolwiek ten mi się tutaj chyba podoba troszeczkę bardziej, tu, bo tutaj te łapki jakoś tak się strasznie cofają przez ten zawias luźny do tyłu i, i wygląda to trochę śmiesznie. Ale z kolei ten ma troszeczkę ładniejszą główkę, bo ma otwarty pyszczek. Ten nie ma otwartego pyszczka. Fajny. Fajny, no gdyby nie te łapki, prezentowałby się ciutkę, ciutkę lepiej. Dobra, to może znowu taka mała kulka. O, tutaj troszeczkę takie nieregularnie się faktura zrobiła. No mówię, no niestety niektóre z tych zabawek wyraźnie, wyraźnie są już starsze i nie do końca się spinają. Ale otworzył się ładnie. Otworzył się ładnie. <laughs> O, mordę. O, w mordę, ale morda. Fajny. Ej! Widzicie tę tę twarz, tę mordę? To przecież wygląda idealnie jak coś z Beast Wars, z Transformers Beast Wars. To spokojnie mogłaby być twarz jakiegoś Predacona. W sumie te takie, te, te cuśki tutaj po bokach wyglądają trochę jak te, te takie szczęki, które miał, yy, Boże, yy, Tarantulas, nie? No serio, wygląda dla mnie jak jakaś właśnie twarz yy, jakiegoś Predacona z Beast Wars. Ewidentnie. Mo- można by to nawet wykorzystać jako jakiś custom, nie wiem, jakby, jakby ktoś chciał poświęcić takiego Bakugana, nawieci tutaj jakąś dziurę i zrobić customową głowę do jakiegoś Transformera z Beast Wars. Serio. Nie wiem, czy to jest jego właściwa twarz, czy bardziej tutaj. Nie, tutaj. Tutaj ma taką jakby głowę i to, to mu opadają takie jakby tentakle. To jest takie jakby, nie wiem, Cthulhu? Kurczę, podoba, podoba mi się ta estetyka. Jest taka sentajowa, taka Power Rangersowa. Czy da się go jakoś ładniej zamknąć? No nawet mi się udało. To sobie go otwórzmy jeszcze raz. Dla zwały. <laughs> Nie, ten jest fajny. Ten, ten też. Z tych, tych mniejszych to mi się podoba. Taka morda straszna. Paskudacka. <laughs> Teraz otworzymy szarą kulkę czy czarną kulkę. Dobra, szara kulka już tu się troszeczkę zechciała otworzyć. No to już otwórzmy ją do końca. Jeśli zechce oczywiście. A, otworzyła się bez karty. Mówię, troszeczkę jest loteria z tymi starszymi Bakuganami. Tylko co to jest? Co to jest? Tu mu się chyba jeszcze coś powinno otworzyć. Jak mi się wydaje, przynajmniej. Albo i nie. Nie chciałbym tu oczywiście czegoś popsuć, a jestem mocno tutaj z Bakuganami niestety nie zaznajomiony, więc mógłbym popełnić tu jakiś błąd, więc wolę uważać. Tu mu się chyba jeszcze powinno wyciągać te pegi, ale one są strasznie w jakimś takim śmiesznym miejscu. Albo się same wyciągają, albo, albo nie chcą w ogóle. Hmm. Tutaj szczerze mówiąc, Nie umiem w ogóle zinterpretować sobie tego kształtu, bo tutaj nie widzę żadnej jakiejś mordy, żadnych jakichś skrzydełek czy sugestii nóg. Dziwne to to jest. Okej. Wydaje mi się, że z tych większych ten, ten kolega chyba podoba mi się najmniej. Jest jakiś taki po prostu no, dziwny, dziwaczny bardzo. Wydaje mi się, że to chyba była, nie wiem, jakaś broń, jakiś element yy, kombajnera jakiegoś. Tak mi się wydaje. Mogę się mylić, zaznaczam oczywiście. No to co, panie i panowie, ostatnia kulka i ostatni nie kulek. <laughs> Dobra. Kulka mi się podoba. Taka czarno-zielona. Bardzo, bardzo mi się zawsze podobała taka estetyka czarny i taki jadowicie, toksycznie zielony. Fajne. To, to jedna z moich ulubionych, jedna z moich ulubionych połączeń kolorów. Bardzo ładnie się kulka zamyka. No to otwórzmy. Zobaczmy ją. Po... O, jak się... Uuu. Nie dość, że się ładnie otworzył, to jeszcze forma jaka jest ładna. O, krucji. Tu jeszcze mu chyba łapki możemy. Ej, ten, ten smoczek jest super, super. Zróbmy zbliżenie, zróbmy ostrość. Kurczę, ej, ten mi się podoba najbardziej. To jest, to jest stanowczo mój ulubiony z całej tej bandy i cieszę się, że otworzyłem go na koniec, bo inaczej, inaczej nie byłoby takiego aż efektu wow. Ej, strasznie fajny. Ten, ten mi się mega podoba, jest taki naprawdę spoko w formie. Te kuleczkowe tutaj ciałko nawet i tak, mimo tej uproszczonej formy wygląda fajnie. Te, te sfery tutaj robią bardzo przekonujące skrzydełka. Główka jest bardzo ładna, z takimi rogami, z otwartą buźką. Ona nawet może robić niam, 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 niam. <laughs> Te łapki mu się też wysuwa. To jest naprawdę fajny mini smok. Ej, gdybym, <clears throat> gdybym kiedyś trafił takiego ziomka na, na jakimś targu staroci czy czymś. O, tu mu się chyba jeszcze... A, racja, bo patrzcie, on ma jeszcze dodatkowe nóżki do otwarcia. Wow! Bo myślałem, że tylko tutaj te przednie, a tu jeszcze są. Także no, naprawdę taki <clears throat> full, full przekonujący malutki smok. <clears throat> Przepraszam. Trochę mi zaschło w gardełku. Nie, ten mi się, ej, ten mi się mega podoba. Wyobrażam go sobie, tam oczywiście mówię, no nie, nie znam się na fabule i tak dalej. Nie wiem, co to to robiło, ale ja go sobie wyobrażam jako takiegoś toksycznego smoka, zionącego jakimś kwasem czy coś w tym stylu. Tak bym go sobie interpretował. Nie, tak, takiego Bakugana jakbym gdzieś widział, to bym nawet chciał. To, ta, takiego mógłbym sobie kupić, dołączyć do kolekcji, mógłbym sobie stać na przykład z moimi Transformerami jako taki minikon smok. Bo ja, bo ja Bakugany potrafię interpretować jako dodatki do Transformerów. Jak y, pokazywałem wam w tej recenzji tego y, Tranconiusa, bodajże on się nazywał. Nie, ten jest mega fajny. Ten, ten, ten mi się strasznie podoba. Stanowczo ten, ten smokoid zwycięża, zwycięża w tym zestawieniu. Przynajmniej tych takich kuleczkowych stricte, no bo tu mamy jeszcze tego jednego nieregularnego takiego.
Jakiś taki trójkątny ziomeczek, taki klocek. <laughs> Nie wiem. Mm, też mi się wydaje, że chyba to był też jakiś element kombajnera, bo zobaczcie, tu są jakieś porty takie troszeczkę mniejsze niż pięciomilimetrowe. Okej. No forma jest ładna taka. Zobaczmy, czy się czy jakoś elegancko otworzy mi tutaj. Otworzyła mu się mordka. Przydałoby się, żeby się otworzyło więcej. O, i proszę bardzo. I elegancko. I ej, ten też jest fajny, kurczę. To jest płaszczka. Zobaczcie, to jest manta. Tak, on się rozkłada na mantę. Tutaj wyraźnie jest ten taki mantowaty mordek z tymi takimi e, <laughs> tymi cuśkami, co manta ma przy mordce. Płaszczka, proszę bardzo. Całkiem fajnie tutaj oddany kształt z płetwami. Może chyba nawet dzięki tym sprężynkom robić flap, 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 flap. Bo jak wszyscy dobrze wiemy, płaszczki to podwodne flap, flapy. Ogonek też taki wyraźny. No coś takiego jakby, żeby postawić, nie? E, ten mi się podoba. Ten też mi się podoba. No, kurczę, wydaje mi się, że udało się to zestawienie dla mnie o tyle, że otworzyłem sobie dwa, dwie figurki, które podobają mi się zdecydowanie najbardziej na końcu. Także była taka kulminacja. Ten smok super, ten smok jest naprawdę super. Bardzo ładny bakugan i ta płaszczka też mi się ogromnie podoba. Taka po prostu ciekawa. Lubię, lubię takie, takie tryby bestii. W Transformers przydałby się więcej trybów bestii, zwłaszcza wśród małych właśnie Transformerków. Dlatego chyba tak mi się podobają niektóre co ładniejsze Bakugany, że wyglądają trochę jak te takie bestiowate yy, minikony typu Lionizer czy Slitherfang. Tak, ten, ten mi się kolega bardzo podoba. Naprawdę całkiem fajna, zgrabna banda i bardzo ładna, pokaźna kolekcja. <laughs> Drogi Macieju, masz bardzo ładną kolekcję Bakuganów. Zrobimy sobie tutaj jeszcze takie, taki ostatni najazd na ten mały przegląd. Także co? To był, to był taki po prostu luźniejszy filmik na, powiedziałbym, otwarcie nowego sezonu po, po, po małej przerwie. No, potrzebowałem chwilę przerwy, byłem ostatnio mocno przepracowany, także no, wiecie, rozumiecie, stąd to się wzięło. Ale, ale wracamy do akcji, wracamy do zwykłego harmonogramu. No i myślę, że taki luźny filmik na, na rozruszanie był tutaj mi po prostu potrzebny. No mam nadzieję, że i tak coś, coś niecoś z niego wynieśliście. Moje zachwyty nad niektórymi fajnymi Bakuganami. Ten smok, ten smok jest po prostu przepiękny. Naprawdę zazdraszczam. <laughs> Oczywiście za niedługo powracamy już do konkretnych materiałów, niedługo moce widzów i inne rzeczy, recenzje, felietony, normalna sprawa. No i no mam nadzieję, że nawet jeśli znacie się na Bakuganach znacznie lepiej ode mnie, to nie, nie skringe'owaliście <laughs> za bardzo na tym filmiku. Ja tutaj po prostu pokazuję swój entuzjazm co do niektórych designów, a no, tak jak mówię, wiedzę na temat Bakugan zostawiam innym. Nie wiem, być może kiedyś jakoś bardziej się dokształcę w tej materii, ale no raczej tego nie przewiduję. Ale, ale zawsze mi się miło ogląda takie czyjeś kolekcje. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Także raz jeszcze dziękuję Ci jak najbardziej, Maciek, za podesłanie mi tej kolorowej bandy. Fajnie się to oglądało. Mam jeszcze inne rzeczy od Ciebie i na pewno jeszcze się nimi zajmę. Podobnie jak rzeczami od innych widzów. No, <laughs> mam naprawdę jeszcze co robić. Mam co robić.
Także co, dziękuję Wam za uwagę, zapraszam na kolejne materiały już wkrótce. Oczywiście zachęcam do odwiedzenia tradycyjnie mojego Instagrama, mojego serwera na Discordzie, gdzie możecie sobie pogadać ze mną i innymi fanami. I cóż, do zobaczenia moi drodzy, do usłyszenia i życzę Wam miłego tygodnia.